Cześć, ja jestem Michał, witam was na kanale Po prostu Klocki, a w dzisiejszym filmie przyjrzymy się temu oto woreczkowi z klockami LEGO. Jest to woreczek ze ścianki Pick a Brick w Legolandzie w Billund. Generalnie filmik, czy Pick a Brick się opłaca, już się na moim kanale pojawił, więc drugiego takiego samego filmu bym nie nagrywał. Gdyby nie fakt, że udało mi się zdobyć właśnie Pick a Bricka z Legolandu, który różni się od zwykłego Pick a Bricka tym, oczywiście oprócz tego, co widzicie już, że jest zapakowany w woreczek, a nie w kubeczek, że jest to Pick a Brick na wagę. Także chyba bez zbędnego przedłużania możemy zacząć ten film. Ja zacznę od tego, że sobie przesypię zawartość tego woreczka tutaj do tego pojemnika, posegreguję te klocki, co zresztą też pewnie zobaczycie w przyspieszonym tempie. Następnie sprawdzę ich ceny z Bricklinkiem, porównamy je sobie, no i przejdziemy pewnie już do jakiegoś podsumowania. Także ja już bez zbędnego gadania przesypuję te klocki tutaj. No i to chyba wszystko już wyleciało z tego woreczka. Tak jest. Jak widzicie, nie ma tutaj raczej nic takiego specjalnego, jakoś bardzo unikatowego. Ja sobie to na szybko posegreguję i zaraz do Was wracam.
Check it out. Check, check, check it out.
No jak widzicie, mam tutaj zdecydowanie więcej rodzajów klocków niż miało to miejsce przy Pick a Bricku zwykłym, który omawialiśmy sobie w tym filmie. Mamy tutaj też nawet jakieś dwa takie pojedyncze klocki, które pewnie mi się gdzieś przypadkowo zaplątały, jak nabierałem jakieś inne klocki. No troszkę tego tutaj jest. Ja za chwilę posprawdzam ceny. Myślę, że raczej będę sprawdzał ceny na Bricklinku duńskim, ponieważ było to zakupione w Danii, więc ma to więcej sensu moim zdaniem. Ale pewnie też dla porównania podam Wam ceny z polskiego Bricklinka, chociaż w praniu zobaczymy, jak to wyjdzie. Także już nie przedłużam, ja biorę się za sprawdzanie i wracam do Was, kiedy to wszystko posprawdzam.
Ok, ja już mam tutaj przed sobą pojemniczek, w którym mam posegregowane elementy. Ja je teraz będę wam po kolei pokazywał i mówił, jak wygląda z nimi sytuacja, a przez to mam na myśli ich cenę. I tutaj zaznaczę, że sugerowałem się jednak tylko duńskim Bricklinkiem, no bo elementy jednak były zakupione w Danii, więc nie ma to najwięcej sensu. Nie będę się też bawił w przeliczanie tego na złotówki, więc po prostu ceny będę podawał Wam w koronach duńskich. Także myślę, że bez żadnego przedłużania możemy zaczynać. Też nie zwracajcie za bardzo uwagi na te numerki tutaj, bo są to one tylko i wyłącznie dlatego, aby łatwiej mi było zerkać do moich notatek i Wam mówić co i jak. Także po kolei mamy tutaj 50 sztuk takich oto groszków 1 na 1 w kolorze białym. Jeden taki groszek na duńskim Bricklinku kosztuje 14 setnych korony, a za całość zapłacilibyśmy 7 koron. Dalej mamy jeden taki elemencik, który chyba przypadkiem się znalazł w moim kubeczku, chociaż już nie pamiętam. I za jedną sztukę tego oto elemenciku, takiego śnieżnego ząbka, zapłacilibyśmy 7 setnych korony. Dalej mamy kolejny taki elemencik, który gdzieś tam się zaplątał przez przypadek, no ale wszystko podsumowuję, więc te małe elemenciki również. I za jedną sztukę tego elementu wyszłoby 75 setnych korony. Dalej już mamy coś troszkę większego, są to takie ramy do drzwi w kolorze czerwonym. Mam ich dwie sztuki i te dwie sztuki kosztują za jedną 38 setnych korony, czyli 76 setnych korony za dwie sztuki. Jak mamy ramy do drzwi, no to przydałyby się też same drzwi, z tym, że drzwi mam 4 sztuki, są one w kolorze żółtym, jak to dobrze widać. Oczywiście za jedną sztukę wyszłoby 42 setne korony, czyli za całość 2,1 setna korony. Dalej mamy takie oto zaczepy do przyczep w kolorze jasno-szarym. Ich mam tutaj 9 sztuk. Jedna sztuka kosztuje 19 setnych korony na duńskim Bricklinku, czyli za całość wyszłoby 1,71 duńskiej korony. Dalej mamy drzwi do samochodów. Mamy tutaj drzwi w kolorze czerwonym. To są akurat drzwi lewe, z tego co widzę. Ich mam tutaj 6 sztuk. Jedna sztuka to 19 setnych korony, czyli za całość wychodzi 1,14 korony właśnie. Dalej mamy takie oto zaczepy na koła na belce 1x4. Ich mam 13 sztuk. Jedna sztuka to koszt 27 setnych korony, czyli 3,51 korony za całość.
Dalej mamy inne zaczepy na koła, tym razem w kolorze jasno-szarym na płytce 2x2. Ich mam tutaj 9 sztuk, jedna sztuka to 15 setnych korony, a za całość wychodzi 1,35 korony. Dalej mamy silniki do samochodów. Z tego co pamiętam, ten element był chyba najdroższy, bo jedna sztuka, których jest tutaj 5, kosztuje 3,25 korony, a za całość wychodzi aż 16,25 korony. Dalej mamy jakieś kolejne drzwi, tym razem są to drzwi prawe, również w kolorze czerwonym. Ich mam tutaj dwie sztuki, jedna sztuka to 29 setnych korony, czyli za całość wychodzi 58 setnych korony. Dalej mamy drzwi lewe w kolorze niebieskim, ich mam 4 sztuki, a jedna sztuka to 1,27 korony i za całość wychodzi 5,8 korony. Dalej, jak już jesteśmy w temacie drzwi niebieskich, to mam też drzwi w takowe prawe. Ich jest tutaj, już Wam powiem ile, 4 sztuki. Jedna sztuka to koszt 1,27 korony, czyli za całość wychodzi 5,8 korony. Dalej mamy takie oto kołpaki. Ich jest tutaj, już Wam powiem, 6 sztuk. Jedna sztuka to koszt 11 setnych korony, czyli 66 setnych korony za całość. Dalej mamy takie oto wajchy. Ich mam 22 sztuki. Jedna sztuka to koszt 7 setnych korony, czyli za całość wychodzi 1,54 korony. Dalej mamy takie oto z kolei kołpaki. Ich mam 9 sztuk. Jedna sztuka to 21 setnych korony, czyli za całość wychodzi 1,89 korony. Dalej mamy opony. Tych opon mam 8 sztuk, jedna sztuka to 24 setne korony, więc za całość wychodzi 1,92 korony. Dalej mamy takie kółka, które wyglądają też trochę jak jakieś hantle. Właśnie z takim zamiarem je kupiłem, aby dać je do moich figurek jako hantle. I mam tutaj 23 sztuki, jedna sztuka to 20 setnych korony, czyli za całość wychodzi 4,60 korony. I teraz mamy elemencik, taki oto, jego mam tutaj, już wam powiem, 28 sztuk. I co ciekawe, są to grille 1x2. To akurat nie jest ciekawe, ale ciekawe jest to, że ten element nie jest w stanie nowym, ani używanym chyba też, z tego co pamiętam, w ogóle dostępny na duńskim Bricklinku, więc sugerowałem się tutaj ceną najtańszą w Europie, która swoją drogą jest też również najtańsza w Polsce. I jest to 8 groszy za jedną sztukę, czyli za całość wychodzi 2 zł 24 grosze, co po przeliczeniu na korony duńskie daje około 3,5 korony.
I to są już wszystkie elemenciki, jakie znalazły się w tej mojej siateczce z Pick a Bricka, którą już Wam jeszcze tutaj pokażę. To wszystko się tutaj znalazło. Łącznie rodzajów elementów było 19. No i teraz przejdziemy sobie już może do podsumowania. Także tak jak już wspominałem, jeszcze to dodam, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości. Patrzyłem na Bricklinka duńskiego, na elementy w stanie nowym i na to, żeby sprzedawca miał taką ilość sztuk, przynajmniej taką ilość sztuk, jaką ja upchałem do swojej siateczki. Na elementy używane nie patrzyłem. No i to chyba tyle, co muszę dodać. Także już teraz odpowiemy sobie na to pytanie, czy to się opłaca. Całość tych elementów na Bricklinku, oczywiście nie uwzględniając kosztów dostawy, jakichś opłat sprzedających i patrzenia na to, aby to wszystko znalazło się u jednego sprzedawcy, co też mogłoby być ciężkie, wychodzi 59,76 korony. Jeszcze wam tutaj to pokażę, żeby rozwiać wątpliwości, dokładnie tyle wychodzi. No i teraz obrócę tą siateczkę i pokażę Wam, ile ja zapłaciłem w Legolandzie na wagę. Ale zanim to, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji tam na dole. I napiszcie też teraz w komentarzu, jak myślicie, ile za to wszystko zapłaciłem w Legolandzie. Także już bez zbędnego przedłużania, obracamy. Zapłaciłem 88,15 korony. Może tutaj Wam przybliżę, aby to było lepiej widać. Także no, krótko mówiąc, nie opłacało się to. Przypuszczalnie jakby to było na kubeczki, no to wtedy by się opłacało. Ale myślę, że mogę nawet stwierdzić na pewno, bo jeszcze się nie spotkałem z tym, żeby komuś Pick a Brick na kubeczki się nie opłacał. Natomiast Pick a Brick na wagę, bynajmniej w moim wypadku, się nie opłaca. Chociaż to też pewnie dlatego, że elementy na ściance, jak sami widzicie, nie były jakieś mega, mega super. Tam było jeszcze parę rodzajów, ale naprawdę nie było nic ciekawego. Ja właściwie to, gdyby nie to, że chciałem nagrać dla Was ten film, to prawdopodobnie nic bym nie kupił, ewentualnie, nie wiem, może te drzwi, bo to jest jedynie coś, co chyba mi się naprawdę z tego wszystkiego podoba. A reszta to już jest tak troszkę bardziej do porównania nabrana, że tak to ujmę. Także ja dziękuję Wam za oglądanie, no i cześć!